Witam serdecznie, z tej strony Paulus. Dzisiaj właśnie przed chwileczką dwie przesyłeczki przyszły. Pani listonoszka mi przyniosła. Były na e, urzędzie celnym, bo są, bo są naklejki, ale mm, nie zostały e, oclone. E, ja zakupiłem też przesyłkę do nich, e, tą ubezpieczoną przesyłkę przed cłem i ubezpieczenie też w razie zaginięcia i tak dalej. To tam grosze kosztowało. Ale zobaczmy, co tak naprawdę w nich jest. Ta jest taka płaska i tutaj jest napisane frame, więc rama będzie mm, <laughs> bardzo, bardzo niską cenę. Tutaj wystawili jeden przecinek czterdzieści cztery dolara. I tutaj są jakieś dwa serwa niby napisane i jedno serwo kosztuje jeden dolar siedemdziesiąt osiem centów. <laughs> Tak, tak to wygląda, ale tutaj są silniczki, tutaj jest rama, tutaj są silniczki i e, <laughs> nie wiem, jak oni tą cenę podają, być może to jest ich cena prawdziwa, a marżę sobie nakładają dużo, dużo wyższą. Ale e, to nic, otwórzmy, otwórzmy te przesyłki i to są <clears throat> pierwsze, to są silniki e, prawdopodobnie czerwone Racer Star dwadzieścia dwa zero pięć dwa tysiące trzysta K V i tak powinno właśnie być. dwadzieścia dwa zero pięć chyba S. Jak się nie mylę, takowe, takowe zamówiłem, albo nie, ale są yy, ładne. Nie, to są normalne dwadzieścia, dwadzieścia dwa, spróbuję tutaj skupić. B R dwadzieścia dwa zero pięć to są, tak, dwa tysiące trzysta K V. Pewnie większość z Was się zapyta, dlaczego takie zamówiłem, te dwadzieścia dwa zero pięć. Złe opinie niby są o nich, ale jednak <laughs> ja Wam powiem, że ja latam już trzeci rok na tych silnikach dwadzieścia dwa zero pięć i one są naprawdę świetne. Jak dla mnie wystarczy. Na, może na wyścigi, na jakieś zawody nie są, nie są zbyt dobre, może nie mają tam jakichś osiągów, może są dość wysokie, do, dość, dość ciężkie. Trudno mi powiedzieć cokolwiek na ten temat. No na pewno w porównaniu do Emaxów dwadzieścia dwa zero pięć S są cięższe, no i tamte mają większe mm, osiągi, może lepsze osiągi, lepiej się na tamtych lata, ale są dużo droższe, dwa razy droższe, a teraz wyszło, że trzy razy droższe. Akurat była promocja i wyobraźcie sobie, że za niecałe dwadzieścia złotych za sztukę można było z kodem rabatowym dostać, więc ja sobie kupiłem dwa. Normalnie kosztują Normalnie kosztują dwadzieścia siedem złotych bodajże te, te silniczki, a były za niecałe dwadzieścia, chyba za siedemnaście nawet złotych były. Więc, więc ja sobie wziąłem je, ponieważ, ponieważ już Wam pokazuję, tutaj może nie będzie widać, ale um, tutaj musiałem podkładki użyć w tych silniczkach, ponieważ um, gwint się zerwał. Bo to są, te są counter, te są clockwise, a te są counterclockwise, jeśli, do, jeśli się nie mylę. Tak, te są counterclockwise, te zielone. I się pomyliłem przy odkrę-, odkręcając, a wielki klucz wziąłem i ukręciłem mm, gwint. A te gwinty są jednak, chyba to są aluminiowe, mi się wydaje. Śrubki są aluminiowe i te gwinty, ciężko powiedzieć, są, są, no nie są słabe, bo trzy lata, <laughs> trzy lata latałem, zmieniałem te, te silniki, te śmigła, śmigła na tych silnikach i idealnie się latało. I powiem wam, że one są dość oszczędne. Tutaj, jak może widzicie, tutaj jest dron sześciocalowy na sześciocalowych śmigłach i bardzo wspaniale się lata na tych silnikach. Nie ma jakichś tam osiągów wariackich, ale są dość oszczędne. Moim zdaniem, bo sześć siedem minut lotu i to takiego ostrego lotu na sześciocalowych śmigłach przy dość ciężkim dronie, jakim jest, przy dość ciężkiej ramie, jaki jest Martian. To jest Martian sześć cali. No i on jest dosyć ciężki, a jednak te silniki fajnie się sprawują. A jeśli one dobrze się sprawują, to po co, po co przepłacać? A tym bardziej, że chcę teraz użyć mm, tych silników, e, zmienić, zmienić wszystkie podzespoły w tamtym sześcio, sześciocalowym dronie i em, tam troszkę inne silniki użyć z niższym K V, a te silniczki dodać, zrobić sobie taką lepszą ramę do e, lepszego koptera do e, lotów L O S, Line of Sight, czyli, czyli patrząc na drona bez F P V. I właśnie te silniczki będą idealne do tego, będą się idealnie nadawały. Czyli wezmę dwa zielone, dwa czerwone, czerwone dam na tył, zielone naprzód i to zawsze pomoże znowuż zorientować się w locie. Dlatego właśnie zamówiłem czerwone. Zobaczmy jeszcze, czy ten też jest czerwony, jest naklejka Q C. Nie, jakoś, jakoś poszło. I yy, prawdopodobnie tutaj też jest ten sam silniczek. Dobrze. Jest ten sam, więc, więc ja się cieszę. Dwa takie silniczki przyszły, z których ja jestem zadowolony. Powiem wam, powtórzę, trzeci rok latam na tych, <laughs> na tych silnikach i <laughs> tyle co kretów miałem i one nadal, nadal fajnie latają.
A teraz druga, druga paczuszka, którą pani listonoszka przyniosła. I to jest frame, czyli, czyli rama, na której też myśl, na której właśnie myślałem, żeby zrobić sobie line of sight. Zobaczymy, jak ona będzie wyglądała i, i co ona pokaże. <clears throat> I to jest niby, niby rama z firmy i, iFly, iFly I X pięć V dwa z dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego. Hmm. Niektórzy na forach mówią, że to jest rama podrobiona, że to jest podróba. Niektórzy mówią, że to jest oryginalna. No i e, komu tutaj wierzyć? Trudno powiedzieć. Ale zobaczcie, bardzo fajnie rama wykonana, bardzo sztywna. Hmm. Wszystkie tutaj nawet, nawet na śrubki e, wejścia ma, żeby, żeby te, te śrubki były schowane. I też ona została kupiona po dużej przecenie. Jeden kolega na grupie sprzedawał tą ramę i chciał za nią siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych. Już przecenił ją, ja mu zaproponowałem, że tam sześćdziesiąt, odmówił, a za chwilę na drugi dzień ta rama pojawiła się w sklepie na Banggood razem z kodem i kod rabatowy był, bo ona normalnie kosztuje trzydzieści pięć euro, a kod rabatowy zmniejszał cenę do dziewięć euro, więc od razu strzeliłem, zostało chyba jedenaście sztuk, ja właśnie jedną kupiłem, dziewięć euro, no to jest niecałe czterdzieści złotych, to, to są grosze za, za taką ramę, a e, jeśli jest oryginalna, no piszą na, na stronie Banggood, że jest oryginalna, więc, więc mam nadzieję, że tak jest. E, tutaj przychodzi ten górny plate, no i tutaj właśnie te boczne, mm, boczne plate'y przychodzą pod kamerkę. Mam nadzieję, że to będzie dość dobrze widać. Spróbuję to mm, założyć, no ale jest wydrukowane tutaj, wy, wy, e, wyskrobane iFly, więc no raczej nie mogą sprzedawać podróby w ten sposób właśnie zrobionej, ale zobaczcie, jak to się, jak to, to wygląda po takim podstawowym złożeniu. Bardzo fajnie. I Ta rama jest dość lekka i właśnie chcę zrobić z niej, bo już mam kilka ram do F P V, więc nie ma sensu, żebym kolejnej ramy F P V sobie robił, tym bardziej, że teraz dużo e, częściej, dużo więcej latam na Line of Sight. Mam taką ramkę, którą na pewno już Wam pokazywałem. Em, taka samoróbka, sam sobie z kilku ram złożyłem z części i e, no i na niej tam latam sporo. A teraz chcę sobie taką e, bardziej profesjonal-, profesjonalną zrobić i ta rama, mi się wydaje, będzie się e, idealnie nadawała. To jest chyba, chyba True X, e, bo nie brałem stretch, tylko, tylko X, czyli, czyli prawdziwe X jest. To będzie mi się fajnie latało na Line of Sight tą ramką. Więc te silniki Racer Star dwadzieścia dwa zero pięć, dwa czerwone na tył, dwa zielone na przód. Śmigła też kolorowe, żeby to było widać. Także to tyle z takiej przesyłki. Fajna, <laughs> fajna przesyłeczka, niedroga, naprawdę niedroga, bo jeszcze raz Wam powtórzę, silniki, mm, za silniki dałem niecałe dwadzieścia złotych. Chyba cztery dziewięćdziesiąt, cztery euro dziewięćdziesiąt albo sześćdziesiąt centów. Za ramę dałem dziewięć dolarów, czyli dziewięć euro, czyli to, to wychodzi w granicach to niecałe czterdzieści złotych, więc naprawdę się opłacało. To tyle z tej przesyłki. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Na razie, cześć!